Cześć, siemanko, witajcie na kolejnym odcinku na kanale Stalowe. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, chciałbym zrobić taki odcinek o rzeczach, o narzędziach, które potrzebujemy przede wszystkim na warsztat oraz takie, które potrzebujemy na montaże i pomiary, czyli powiedzmy taki must have tego, co potrzebujemy, żeby otworzyć swój własny warsztat spawalniczy. Kategorie sobie chciałem podzielić na takie, które musicie mieć oraz takie, które po prostu ułatwią Wam pracę na co dzień. No to właściwie tymi słowami wstępu ja zapraszam Was na intro, no i widzimy się za chwilę przy pierwszej rzeczy. Dobra, jak widzicie, jesteście na mojej głowie, tak jak kiedyś nagrywaliśmy pierwsze odcinki, tak teraz chciałem wrócić, powiedzmy, że do korzeni. Pierwszą rzeczą, o której chciałbym Wam opowiedzieć, będzie spawarka z Partusa. Jest to EasyMig dwieście, o którym wspominałem kiedyś na dedykowanym odcinku oraz na TikToku. Ci, co z TikToka, no to pewnie go widzieli. Do spawarki za Waszym poleceniem dokupiłem sobie drugą butlę. Jest to butla dziesięciolitrowa. Tam jest ta mniejsza, którą kiedyś używałem, ta ośmiolitrówka. Będę sobie działał na zmianę. Dodatkowo w spawarce, którą kupiłem, był przewód dwumetrowy. Ja dokupiłem sobie taki pięciometrowy, tak żeby na spokojnie rączka nam tutaj starczyła na obejście całego stołu, kiedy sobie działamy. Jak widzicie, jest, jest bardzo długa. Jedyną moją obawą przy zakupie tej rączki były spadki napięcia, ale y, takowych nie ma. Bez problemu sobie ta spawareczka y, daje radę. Y, tutaj gdzieś będę Wam mówił też orientacyjne ceny, które sobie podsumujemy gdzieś na końcu odcinka. Ja nie będę ich teraz liczył, Wam po prostu zrobię jakieś tam krótkie zapytanie na samym końcu. Także koszt takiej spawarki z dwiema butlami, z długim wężem, no i powiedzmy, że z tym wózeczkiem, no to będzie gdzieś jakieś dwa i pół tysiąca, jak sobie wyhaczycie fajną promocję. Jest to pierwsza rzecz, którą potrzebujemy na naszym warsztacie. No oczywiście nie będę wspominał o takich rzeczach jak tutaj warsztat, warsztat czy miejsce, w którym działamy, bo to jest rzecz oczywista. No w sumie tak jak spawarka, ale spawarka będzie pierwszą rzeczą, którą potrzebujemy. Drugą rzeczą będzie nasz stół roboczy. Ja swój wykonałem z profili. Bardzo prosta, stabilna, no i mocna konstrukcja. Kiedyś pytaliście mnie, jakie to są profile. Za chwilkę wezmę miarę, wam zmierzę. Stół ma wymiary dwa metry na metr z profili czterdziestek. czterdzieści na czterdzieści są zrobione te główne przęsła. Tak samo tutaj mam jeszcze w środku poprzeczki, na których sobie je po prostu stabilizowałem poziomicą podczas robienia. No i z czterdzieści na czterdzieści jest rama.
Jest to ścianka trójka. Jeżeli robiłbym na chwilę obecną, robiłbym na pewno z grubszego i większego profila, powiedzmy z jakieś sześćdziesiąt na trzydzieści postawione na sztorc. Z tego względu, że teraz przykładając tu poziomicę, na pewno nie będę miał idealnej płaszczyzny. No ale nie oszukujmy się, pracuję na tym stole półtorej roku, no i uważam, że taki stół za sześćset złotych no starczy Wam w zupełności. Także do naszego budżetu teraz dokładamy sześć stówek, no i lecimy dalej. Kolejną rzeczą na naszym warsztacie będzie na pewno piła. Ja zacząłem tutaj od y, ukośnicy Einhella z tarczami do cięcia metalu. Teraz ona troszkę poszła w odstawkę, chyba że naprawdę przy cienkich jakichś materiałach, tam piętnaście na piętnaście na półtorej, to sobie nią docinam skosy, ale głównie jak widzicie ona teraz pracuje tutaj w drewienku, bo takowe też teraz robimy w naszej ofercie. A do cięcia profili używamy Einhella. O nim także wypowiadałem się szerzej na y, TikToku. Koszt około pięćset złotych. Tarcze, jak kupicie dobre jakieś Makity. Ja tutaj chyba mam teraz właśnie Makitę założoną. trzysta pięćdziesiąt pięć średnica, starczy Wam na bardzo długo. No i taki zestaw za pięćset pięćdziesiąt złotych jest naprawdę fajny i godny polecenia. Dodatkowo, jak widzicie, ja używam tego na stole z Macalistera od tej ukośnicy, ale tam sobie dokupiłem taki z, z Dedry za czterdzieści złotych, tak żeby po prostu miała na czym stać. A tutaj fajnie, bo on ma szerokość chyba też około dwóch metrów po rozłożeniu dokładnie. Także fajnie się na nim tnie profile. Taki stolik to też jest około sto pięćdziesiąt złotych, które powiedzmy, że dodamy do naszego budżetu. Wy jak oczywiście nie będziecie tego chcieli, no to możecie to sobie odjąć. Dobra. Kolejną rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, która według mnie jest must have, ale możecie to sobie wymienić również na wiertarko-wkrętarkę, jest to wiertarka stołowa firmy Macalister pięćset watowa. Kiedyś na TikToku tak średnio się o niej wypowiadałem, nadal mam średnie odczucia, ale zrobiłem sobie do niej taki stoliczek prowizoryczny. Ustawiłem tutaj odpowiednio przekładnię. No i powiem wam szczerze, że do tych otworów tam czternastek, szesnastek, które przeważnie robię, starczy w zupełności. Cenowo około trzysta pięćdziesiąt złotych z jakimiś fajnymi wiertłami. Myślę, że wam posłuży. Kolejną rzeczą, którą uważam, że warto mieć na warsztacie, ja dosyć, stosunkowo dosyć późno sobie ją zakupiłem, jest to kompresor oraz wąż pneumatyczny. Ja zrobiłem ten błąd, nie miałem kupione i dlatego rozwalił mi się Spartus, bo po prostu był zajechany przez kurz, przez pył, który tutaj panuje. Jakbym miał kompresor, no to mógłbym sobie przedmuchiwać te narzędzia. To był akurat wtedy mój błąd. Po y, uwzględnieniu gwarancji oczywiście kupiłem sobie zaraz kompresor Stanleya razem z y, bębnowym wężem. Jest to koszt około pięćset złotych, jak traficie oczywiście Stanleya na promocji. Pompuje nam do ośmiu bar, także jak widzicie i koła dopompujemy, i maszyny przedmuchamy. Także uważam, że to też fajna rzecz. Oczywiście nie musicie tego kupować na start, ale warto mieć w uwadze to, żeby dbać po prostu o nasz sprzęcik. Dobra, no i widzimy się teraz już przy stole, przy normalnej kamerze. Teraz Wam opowiem o takich rzeczach, których używam na co dzień, które nam się przydają. Niektóre nie będą oczywiste, niektóre będą oczywiste. No i na koniec wezmę kamerkę, jeszcze Wam pokażę tam y, moją półeczkę z takimi pierdółkami, czyli jakimiś wiertłami, yy, suwmiarkami i tak dalej, tak żebyście też wiedzieli, że po prostu to potrzebujemy, no ale nie będę tego wszystkiego znosił na stół, bo to strata czasu i materiału dla Was. Dobra, także kolejnymi rzeczami z y, kwestii must have, no to będą oczywiście szlifierki. Ja posiadam trzy. Pierwsza jest to szlifierka z firmy Deko, koszt około stu pięćdziesięciu złotych. Druga jest to Boschka, trafiona na promocji w tej samej cenie. Trzecią szlifierką jest to szlifierka oscylacyjna z firmy Wuber. No i ostatnią też, które gdzieś tam niedawno pokazywałem, jest to taka pneumatyczna z firmy Technic. Jak nie dojdziemy nigdzie w jakieś ciężko dostępne miejsca, no to taką malutką bez problemu pod kompresor damy sobie radę. Biorę pod uwagę to, że tego kompresora nie będziecie mieli, także nie będę jej dokładał do budżetu, bo to jest taki bajerek, który ułatwi Wam pracę, ale nie musicie go kupować od razu. No i tutaj odpowiadając też na pytania, yy, po co mi aż trzy szlifierki, no to po prostu, żeby zaoszczędzić czas. Jeżeli miałbym jedną szlifierkę, a działam głównie na fibrze i lamelkach, no to musiałbym przy jednej szlifierce sobie ciągle przykładać, yy, zmieniać. To mając jedną szlifierkę musiałbym ciągle zmieniać sobie tarczę, mając dwie po prostu pod ręką. No i szlifierka oscylacyjna do końcowego wykończenia yy, naszej balustrady lub elementu, który robimy. Yy, Uważam, że też warto taką kupić. No i zestaw takich trzech szlifierek będzie to koszt około sześćset złotych, który dodajemy teraz do budżetu. No i dodatkowo musicie liczyć na jakieś fajne lamele oraz dyski fibrowe, które nie są tanie. Także tutaj do budżetu gdzieś na start dodamy sobie dwieście złotych. Myślę, że jakieś takie fajne tarcze na start sobie za to kupicie. Kolejną rzeczą, której często używam na warsztacie, jeżeli nie mam możliwości wiercenia czegoś na wiertarce stołowej, jest to wiertarka wkrętarka z firmy Bosch. Jest to taki zestawik, proszę Was bardzo, z dwiema bateriami dwójkami oraz jedną baterią czwórką. Ja sobie tą baterię czwórkę dokupiłem dodatkowo, no bo naprawdę dużo jej używamy, czy to na montażach, czy tutaj na warsztacie do wiercenia otworów. Bardzo fajna, poręczna, nie jest wcale ciężka, ciężka wiertarko-wkrętarka. Myślę, że w budżecie do tysiąca złotych zmieścicie się bez problemu, żeby sobie ją kupić. Jest to dokładnie model G S R sto osiemdziesiąt L I. Warto mieć na uwadze to, że nie ma udaru. Ja go nie potrzebuję, także kupiłem sobie po prostu tańszą wersję bezudarową.
Także do naszego budżetu dokładamy tysiaka, ale tutaj też chciałbym Wam zaznaczyć, że bardzo długo, właściwie półtorej roku pracowałem na Parkside, na montażach, na tym zielonym, nie czarnym, no i dawał radę bez problemu, także jeżeli nie macie akurat tysiąca złotych, żeby sobie kupić boszkę markową, to kupcie sobie tego Parkside'a, no i na pewno będziecie też zadowoleni, no i zarobicie nim na to, żeby kupić sobie coś oryginalnego. Kolejną rzeczą, która przydaje się na warsztacie, jeżeli robicie lamele, które są bardzo gęsto usadzone i nie jesteście w stanie tam dojść lamelką albo nawet tą małą y, fibrą, no to na pewno będzie to y, palcóweczka, szlifierka prosta, jak zwał, tak zwał. Ja mam akurat z firmy Parkside, ale nie mylcie ją z tym małym urządzeniem, powiedzmy wielofunkcyjnym, bo tamto mi się rozpadło po dwóch użyciach. Y, tą zakupiłem z Lombardu chyba za osiemdziesiąt złotych, no to stówkę dodajemy do naszego budżetu. No i naprawdę daje radę, czy to na montażach, czy na warsztacie, jeżeli chcemy coś przeszlifować lub powiększyć sobie otwór. Wracając do tematu szlifierek, no to mam jeszcze jedną akumulatorową, też z firmy Parkside. Jej używamy głównie na montażach, ale mogę ją dodać teraz do tego filmu, no bo na warsztacie też się używało sporadycznie, kiedy kabel gdzieś nie sięgał, no to sobie po prostu szybko przerzucałem na taką szlifiereczkę z baterią ósemką. Naprawdę daje radę, fajny sprzęcik, niezawodny. Jeżeli używam jej na montażach, no to głównie do cięcia prętów gwintowanych, gdzieś jak montujemy na chemię, a na warsztacie no to do szlifowania też się nada. Na tej baterii ósemce naprawdę bateria wytrzymuje, a sprzęt mnie jeszcze nie zawiódł. Kolejną z rzeczy nieoczywistych będzie nitownica do nitonakrętek, ale nie taka zwykła, prosta, bo tamta akurat mi się zepsuła i chciałem troszkę poeksperymentować, żeby też sobie ułatwić pracę. No i jest to taka z firmy Gecko, taka przedłużka na wiertarko-wkrętarkę z działania, z zasadą działania bardzo prostą. Jak jesteście ciekawi jak, no to zobaczcie sobie na mojego shorta. Tam wszystko pokazuje dokładnie, jak taki sprzęcik działa, jak go używać. No i na chwilę obecną ludzie pisali mi, że w komentarzach, że to się szybko rozwala, że nie daje rady. Na zakrętarce może i owszem, tak jak pokazywałem na shorcie, ale ja tego używam z wiertarko-wkrętarką Boszką. No i uważam, że spoko, fajna opcja za sto pięćdziesiąt złotych. Także dodajemy do budżetu. Bierzemy Was na czoło. No i teraz przechodzimy do takich rzeczy właśnie ala pierdółeczek, które niestety budżet poskramiają, a nie są takimi oczywistymi rzeczami. Czyli tutaj lecąc od góry z półeczką, teraz sobie jeszcze ustawimy kamerę trochę wyżej.
Ok. No czyli tak, jak widzicie tutaj yy, wiertła, dwa pudełka oraz jakieś takie rozwiertaki, frezy, otwornice. Tego jest naprawdę multum, ale to idzie bardzo szybko, też tego dużo potrzebujemy. Jedne są na, yy, tutaj na warsztat, a drugich używam yy, na montaże. Oczywiście teraz tu jest taka mała rozpierducha w tym zrobiona, no ale dwa pudełka Wam się przydadzą, no bo jedno nigdy nie będzie zgubione. Kolejną sprawą będą jakieś takie kątowniczki. Tutaj fajna sprawa, też taka nieoczywista, to Wam ją chętnie pokażę. Jest to taka suwmiarka z rysiczkiem. Tu możecie sobie ten rysik wziąć oczywiście w dół, wziąć w dół, no i potem trasujecie w ten sposób daną odległość, którą chcecie. Także bardzo fajna sprawa, ale do najtańszych nie należy. No i tutaj widzicie jakieś młotki, śruby, tarcze, które jeszcze nie są do końca zużyte, farby. No to powiedzmy, że ta półka to będzie około czterystu złotych, no bo liczmy, że po dwieście złotych pudełko, plus tam jakieś farby, młotki i tak dalej, no to powiedzmy, że cztery stówki dodajemy do budżetu. Niżej mamy ściski. Ściski myślę, że jak kupicie sobie te, które polecałem, to są firmy Hogert, Hugert, jak zwał, tak zwał. Jeden taki ścisk to jest dwadzieścia pięć złotych, także myślę, że do budżetu z tej półeczki dodajemy dwieście złotych. Tutaj są już rzeczy typowo montażowe, o których będę opowiadał zaraz. No i właściwie z rzeczy warsztatowych, jak widzicie, tutaj będzie wszystko. Oczywiście no nie zliczę wszystkich rzeczy, które naprawdę potrzebujemy, bo jest tego aż za dużo, ale myślę, że takie bardzo podstawowe sprzęty Wam byłem w stanie pokazać. No i dobra, jak jesteśmy już tutaj i właściwie będziemy rozmawiać o rzeczach związanych z montażami, no to żeby tego wszystkiego nie nosić, no to będzie oczywiście prąd. Ja tutaj jeszcze pracując w Niemczech sobie kupiłem z firmy Brennenstuhl. Kosztował mnie on wtedy w Obi w Niemczech trzydzieści euro. Myślę, że w Polsce gdzieś za dwieście złotych fajny przedłużacz sobie jesteście w stanie kupić. Kolejną sprawą będzie odkurzacz. Ja mam sprawdzonego Karchera W D trzy w promocji około dwieście złotych, myślę, że śmiało. Lampa budowlana, która przydaje się w ciemnych miejscach do montaży. No i też niedawno kupiłem sobie tutaj, jak widzicie, taki wózeczek transportowy. Na niego kładę sobie skrzynki, jak jadę na montaż, żeby po prostu nie chodzić do samochodu piętnaście tysięcy razy. Oczywiście, jeżeli chodzi jeszcze o montaże, no to będziecie potrzebować jakieś takie skrzynki. Ja niedawno zacząłem kupować z firmy Dexter Pro takie, takie coś w tym stylu. Właśnie tutaj z pokrywkami mam dwa pudełka oraz jedno takie duże, z którego właśnie tutaj z tego mniejszego będę sobie przerzucał do tego dużego, żeby nie mieć po prostu takiego burdlu na y, montażach. No i tutaj, jak widzicie, jest bardzo dużo. Może otworzymy.
O. No i tutaj jak widzicie jest bardzo dużo jakichś kołeczków, zaślepeczek. Pod spodem jest ba-, bardziej sprzęt związany z prętami gwintowanymi. No ale taka skrzynka jedna to jest koszt około stu złotych, czyli powiedzmy tutaj mamy trzysta, które dodajemy do budżetu, bo skrzynki dobre naprawdę Wam będą potrzebne. Y, no i w te wszystkie kołki, zaślepki i tak dalej, no to dodajmy pięćset złotych. Ja z początku, y, robiłem tak, że jak brałem zaliczkę od klienta na balustradę, to wtedy dopiero kupowałem rzeczy, które mi były potrzebne na montaż. Teraz gdzieś tam sobie już to wszystko zbieram, żeby po prostu nie kupować tego na bieżąco. No i widzimy się już za chwilę przy stole, jak będę Wam pokazywał kolejne rzeczy montażowe. Dobra, y, na samym początku chciałem Wam pokazać, y, klucze nasadowe, które posiadam, y, ale nie mogę jakoś ich teraz odkopać. Nie wiem w sumie gdzie są, chyba zostawiłem w samochodzie. No ale to mniejsza, klucze nasadowe koszt około dwieście złotych, myślę, że za takie lepsze bez problemu sobie znajdziecie. Kątowniczki montażowe, bardzo prosta zasada działania. Balustradę dokładamy, skręcamy na ściska i ustawiamy sobie wysokość na montażu. Wtedy jesteśmy w stanie ją spuścić na takim kątowniczku w dół, no i zaznaczyć sobie otwory. Fajna sprawa. Tutaj nie dodajemy nic do budżetu, bo to powiedzmy, że jesteście w stanie sobie zrobić sami gdzieś ze złomu. Kolejną rzeczą będzie pistolet do chemii albo do różnego rodzaju klejów. Ja akurat mam, y, elektryczny z firmy Deko. Jak widzicie, sprawuje się bardzo fajnie. Nie przeraźcie się tym, że jest na baterię, bo bez problemu z kotwą sobie radzi. Y, możecie kupić oczywiście taki zwykły gdzieś tam za pięćdziesiąt złotych z jakiegoś supermarketu. Też bez problemu da Wam radę. My tutaj chcieliśmy trochę pójść na łatwiznę na montażach, no i kupiliśmy sobie elektroniczny. Uważam, że bajerek fajny, ale nie musicie go mieć. Kolejną rzeczą będzie zakrętarka. Teraz jak ją mam, to nie wyobrażam sobie pracy bez niej. Szybciej oczywiście kręciłem tym Parkside'em kołki, też dawał radę, więc powiedzmy, że nie musicie tego mieć, ale bardzo Wam zalecam. Y, jak widzicie, jest to zakrętarka z firmy Deko, bezszczotkowa. Ja ją posiadam z baterią czwórką oraz dwójką. Taki zestawik jest to koszt około siedemset złotych. Myślę, że naprawdę warto, bo przy dokręcaniu Wam pomoże. Dodatkowo warto sobie do niej dokupić Dodatkowo warto sobie do niej dokupić taki, yy, taką przejściówkę dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy bez problemu jesteście w stanie dokręcić sobie kołki, które idą gdzieś pod skosem. O, na takiej zasadzie to działa. Wtedy jesteście w stanie to obrócić w każdą stronę i kołki krót, yy, ciężko dostępne nie będą Wam stanowiły problemu. Kolejną fajną przejściówką będzie taka z firmy Milwaukee, Shockwave. Jest to przejściówka z heksa na klucz nasadowy. Jeżeli robicie pręty gwintowane, no to dokręcając, y, te, no to dokręcając nakrętki możecie sobie na przykład, tak jak ja tutaj mam dziewiętnastkę, założyć.
i kręcić. Kolejną przejściówką tutaj akurat powiedzmy, że tamta może Wam to zastąpić. Ja tutaj kiedyś kupiłem taką trzynastkę do kręcenia y, nakrętek ósemek. Bardzo mi się przydaje przy montażu balustrad, gdzie skręcamy je na prętach gwintowanych. Koszt takich przejściówek jest to około sto pięćdziesiąt złotych, ale myślę, że warto kupując zakrętarkę od razu się w nie uzbroić. Kolejną sprawą będą bity. Ja bity przerobiłem różne, bo miałem DeWalty, Milwaukee, teraz mam Makity, co się okazało, <laughs> kupiłem podróby. Także na to, na to nie patrzcie, bo tak jak ludzie wspominali na moim shorcie, są to właśnie podróbki. Ale koszt jakichś takich markowych bitów, pokażę jak one wyglądają. Koszt takich markowych bitów będzie to koszt około dwieście złotych. Ludzie polecali mi Werę albo Wurta, także myślę, że to będzie mój kolejny zakup. No i ostatnią i najważniejszą rzeczą jest wiertarko-wkrętarka albo motowiertarka, jak, jak tam kto uważa. Ja swoją przygodę z wierceniem zacząłem pierwszej balustrady od pożyczenia od mojego taty Parkside'a wiertarki, która się spaliła na pierwszym montażu. Później kupiłem Dedrę z udarem. Nie była to motowiertarka, tylko nie była to motowiertarka, tylko zwykła wiertarka udarowa. Piszczała niemiłosiernie, była głośna, ale naprawdę nam na montażach posłużyła. Także uważam, że jeżeli nie chcecie wydawać dużych pieniędzy, to ta Dedra będzie stosunkowo dobrym wyborem za kwotę około trzystu złotych. Ja potem z tej Dedry, jak już odmówiła posłuszeństwa, przerzuciłem się na Hikoki. Kiedyś było to firma Hitachi. Jakością nie odbiega. Wygląda ona w ten sposób. Naprawdę wierciłem nią otwory już tam jakieś dwudziestki dwójki, dwudziestki szóstki i to naprawdę na dużych głębokościach. Nie grzeje się, daje radę, jest mocna. O dziwo katalogowo może nie jest najmocniejsza w tej cenie, ale jest bardzo fajna. Koszt około osiemset złotych, myślę, że do łyknięcia. Także to dodajemy do budżetu, no ale oczywiście nie możemy zapominać o wiertłach. Ja tutaj y, ostatnio robiłem sobie taki wewnętrzny test, kupiłem wiertła DeWalta, Milwaukee y, i Boscha, o ile dobrze pamiętam. No i o dziwo te Boscha wyszły najkorzystniej i cenowo, i stosunek tego, jak szybko przewierciły otwór. Także myślę, że mogę Wam te Boschki polecić. Także powiedzmy, że jakiś zestaw wierteł osiem, dziesięć, dwanaście i szesnaście będzie to koszt około dwieście złotych i bez problemu się w tym zmieścicie.
Tutaj nagrywając jeszcze zapomniałem o rzeczach dwóch, które zabieram na montaże i na pomiary. Mianowicie jest to dalmierz laserowy firmy Dedra, koszt około stu złotych. Myślę, że fajna sprawa, jeżeli mamy jakieś długie odległości do zmierzenia, no to daje radę, przekłamania właściwie na nim nie ma. Przynajmniej ja na czterech metrach tak około jak mierzę, no to przekłamania żadnego nie zauważyłem.
No i kolejną rzeczą, którą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, a warto też ją mieć, będzie to laser krzyżowy. Ja mam z firmy Delphi, też mogliście go widzieć u mnie na TikToku. Robi robotę, jest stosunkowo tani, bo kosztował mnie taki zestaw chyba trzysta pięćdziesiąt albo czterysta złotych. I mamy cały komplet z walizką, dwiema bateriami, a laser jest naprawdę świetny, bo widać go i na dworze, i w domu. Dobra, także wracamy do filmu.
Także ja na chwilę obecną Was żegnam. Był to taki troszkę chyba dłuższy odcinek. Przyzwyczaiłem was, przyzwyczaiłem Was do krótszych formatów, ale myślę, że taka dłuższa treść o tym, co po prostu posiadam tutaj na warsztacie, też Wam się przyda, bo może po prostu czegoś nie macie, chcecie zacząć z warsztatem swoim własnym, a nie wiecie do końca, co Wam będzie potrzebne, żeby to kupić i ile to może kosztować.